Nazywam się Michał Knura, jestem dziennikarzem lowkraków.pl, a po godzinach prowadzę dla Was rozmowy w ramach podcastu Krew, pot i sport. Zapraszam do słuchania. Mateusz Widłak, prezes Stowarzyszenia AMP Futbol Polska i też szef Europejskiej Federacji, jeżeli chodzi o ten sport. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Panie Mateuszu, kiedy zaczynaliście, no to był pan, było pewnie kilku entuzjastów, których pan zebrał. A jak teraz wygląda organizacja? Ile osób pracuje w waszym stowarzyszeniu?
No tak, zaczynaliśmy 8 lat temu od zera, zupełnie od zera. To była tylko idea, pomysł po prostu, żeby tak jak jest za granicą, dać tutaj okazję do gry w piłkę osobom po amputacjach. No i na początku byłem ja, za chwilę był trener Marek Dragosz, to była bardzo mała grupa, no i później było kilkunastu zawodników, którzy chcieli zrobić coś fajnego tak jak my. Z tego się wyzwoliła pozytywna energia, która zaczęła zarażać kolejne osoby. No i dzisiaj po tych paru latach mamy za sobą niesamowitą historię, która cały czas trwa i się rozwija, bo mamy reprezentację Polski, która już kilka razy była na Mistrzostwach Świata, Europy.
Macie ligę.
Mamy Ligę AMP Futbol Ekstraklasa też, do której dochodzą duże, duże kluby, duże marki. Mamy Akademię AMP Futbol, program Junior AMP Futbol ogólnopolski dla dzieci, też Europejską Federację. Współpracujemy z UEFA, z PZPN-em, z wieloma federacjami krajowymi, z Lewandowskim, z Grosickim, z dużymi nazwiskami, więc no, niesamowita jest ta historia i faktycznie też całe środowisko się rozrosło i też nasza organizacja na szczęście.
Tu można powiedzieć, że troszkę aż się to wydaje niemożliwe, że od takiego małego pomysłu, no bo pan trochę przez przypadek się zainteresował amfutbolem, oglądając dokument o amfutbolistach z innego kraju i postanowił, zakiełkowała myśl, zróbmy to u nas.
No zgadza się, ja gdzieś tak zawsze się interesowałem piłką, ale i działałem też trochę w piłce, ale w tym wydaniu niszowym, powiedzmy, zawsze jakieś mnie interesowały ligi peruwiańskie, ligi z Ameryki Południowej, czy bardziej takie niż czy jakieś okręgowe tutaj u nas, niż Liga Mistrzów. Po prostu taki czysty, czysty sport był mi zawsze bliższy niż te właśnie Ligi Mistrzów i wielkie, bogate kluby. No i po prostu AMP Futbol zobaczyłem w filmie, gdzieś mnie to zainteresowało. Pisałem wtedy artykuły na portal piłkarski i byłem pewien, że w Polsce też jest, bo na świecie okazało się, że są Mistrzostwa Świata, Europy, są różne imprezy, duże transfery, kluby i tak dalej. I chciałem porozmawiać z jakimś zawodnikiem czy trenerem z Polski. Okazało się, że w Polsce nawet nikt o tym nie słyszał. Nie tylko, że nikt nie uprawia, nikt nie słyszał, więc gdzieś zakiełkowała myśl, że może dać okazję do gry, zorganizować trening i tak to się zaczęło.
Jest współpraca z Polskim Związkiem Piłki Nożnej. Ambasadorami kadry są znani polscy kadrowicze, tak jak pan wspomniał, między innymi Robert Lewandowski. UEFA też oficjalnie uznała tutaj amfutbol jako jedną z odmian piłki nożnej.
Tacy partnerzy otwierają drzwi do kolejnych, prawda? Firm, sponsorów, to jest pewien łańcuch.
No na pewno ta nasza rodzina futbolowa się rozrasta i dochodzą coraz większe marki, właśnie UEFA, czy PZPN, czy Lewandowski, Grosicki, to wszystko pomaga budować tą dyscyplinę. Oni nam pomagają też rosnąć i to jest jak ta idea nasza jest zaraźliwa tutaj właśnie ta energia, to podejście zawodników, to co my tylko pokazujemy dalej, bo to tak po prostu jest, jak my pokazujemy, trzeba tylko to promować. To się ludziom podoba i fajnie, że to właśnie nie są tylko te duże marki, ale to są też kibice, którzy pokazują, że na pewno naprawdę to zainteresowanie może być duże. Wiemy już, że prześcigamy w popularności, jeżeli chodzi o kibiców, różne dyscypliny sportu pełnosprawnych, więc to jest też gdzieś tam w tej naszej idei, w tej misji, którą mamy jako organizacja bardzo ważne, że zacieramy te różnice między sportem pełnosprawnych, sportem niepełnosprawnych, bo gdzieś tam też od początku uważam, że jesteśmy rodziną piłkarską, że to jest sport, po prostu to są różne odmiany tej samej dyscypliny, że ten podział na sport pełnosprawnych, niepełnosprawnych jest sztuczny i trochę to się udaje pokazywać, więc no to jest też dla nas ważne.
O tym też myślę, jak pan mówi, że takim sukcesem, gdzieś wyjściem trochę na szczyt będzie to, gdy nie będziemy mówić sport pełnosprawnych, niepełnosprawnych, tylko piłka nożna, koszykówka, amp futbol, blind football i do tego dążymy wszyscy. Pan też chyba jest orędownikiem takiego podejścia.
Zdecydowanie, zdecydowanie tak. Na pewno to, że są programy, czy w telewizji, czy w gazetach specjalne działy dla sportu niepełnosprawnych, to jest też ważne, to jest dobre, bo ten sport się zaczyna pojawiać w mediach, ale gdzieś ja uważam, że to jest tylko droga do celu i ten dla nas największym sukcesem jest, jak jesteśmy razem, nie ma tego podziału, jesteśmy razem obok innych dyscyplin, razem po prostu jako sport, tak? I myślę, że jesteśmy tak już jako amp futbol tutaj w Polsce postrzegani też w kilku innych krajach i jakby pracujemy nad tym, żeby tak było, no bo tak jak pokazują te nasze kontakty z kadrowiczami, powiedzmy z PZPN-u, to są kontakty między zawodnikami czy między drużynami, to nie jest na zasadzie wielka gwiazda i kibic, tylko to jest praktyka pokazuje, że to jest po prostu kadrowicz i kadrowicz. Chłopaki rozmawiają jak równy z równym.
Spod jednego sztandaru.
Tak, że te doświadczenia są takie same albo bardzo podobne. Doświadczenia szatni, czy boiska, czy takie pozaboiskowe, piłkarskie, jeżeli chodzi o zawodników i naprawdę tam się tworzą bardzo fajne relacje, jeżeli chodzi o Łukasza Fabiańskiego i naszych bramkarzy, czy Kamila Grosickiego, naprawdę te relacje są fajne i tak jak mówię, to pokazuje, że ten sport jest jeden i tutaj chłopaki się dogadują, widać, że to nie jest, że jakby nie ma różnic, że to jest jedna gra.
Wiele udało się osiągnąć, jeżeli chodzi o Sprawy czysto organizacyjne. Są też sukcesy sportowe i to niemałe, bo przecież przywieźliście medal i przywozicie miejsca na podium z różnych turniejów, ale cały czas mówimy, że się rozwijacie. Jak pan myśli, czy jesteśmy w stanie dogonić na przykład Turcję w popularności tej dyscypliny wśród kibiców, ale też wśród osób niepełnosprawnych?
No na pewno cały czas się rozwijamy i tak jeżeli chodzi o sportowy aspekt, to te wyniki są fajne, są bardzo dobre, ale cały czas mamy ten niedosyt. Tak jak na Mistrzostwach Świata w 2014 byliśmy w półfinale, półfinał przegrany, co było dla nas niesamowitym wynikiem jak dla młodej drużyny. W półfinale przegraliśmy 0-1 po walce, w meczu o trzecie miejsce 0-1, więc no otarliśmy się o te...
Bo to był, przypominam, drugi występ, tak, na Mistrzostwach Świata wtedy.
Tak, to był drugi występ na Mistrzostwach Świata i świetna gra, świetny występ. Z potęgami już graliśmy w tym półfinale i meczu o trzecie miejsce i tylko 0-1, więc no świetny występ, ale jednak niedosyt, bo to czwarte miejsce. Na Mistrzostwach Europy mieliśmy trzecie miejsce później, ale w zasadzie z 6 meczów tylko 5 wysoko wygranych, jeden tylko mecz przegrany z późniejszym mistrzem, więc też trochę taki medal był, ale był też niedosyt, bo można było w tym finale zagrać. W finale, który był rozgrywany na stadionie Besiktaszu i obserwowało go 41 tysięcy kibiców.
To 2/3 Stadionu Narodowego, można by tak powiedzieć, więc ogromna liczba.
Więc tak jest, więc no naprawdę ten finał to był takie niesamowite też wydarzenie w rozwoju dyscypliny. No i teraz ostatnie Mistrzostwa Świata, gdzie też świetna, świetna gra, zwłaszcza w tej fazie pucharowej i ten ćwierćfinał, który myślę naprawdę dużo osób oglądało w Polsce, gdzie prowadziliśmy 3-1 w dogrywce, no i nie udało się, bo Angola, która później zdobyła tytuł Mistrza Świata, wyszarpała nam to zwycięstwo w karnych, więc no duży niedosyt, 7. miejsce. Myślę, że byliśmy bardzo blisko tych medali Mistrzostw Świata, więc no to ta drużyna cały czas ma ambicje bardzo duże, niezaspokojone i liczę, że w Krakowie w trakcie Mistrzostw Europy wykorzystamy to i wyszarpiemy tam te medale.
Mistrzostwa Europy, przypomnijmy, jesienią 2020 roku. Główne mecze będą na stadionie Krakowie, ale też są brane pod uwagę stadiony Prądniczanki, czy też Garbarni. Ustalenia będą jeszcze trwały i ostateczne decyzje zapadną. Panie prezesie, jak cofniemy się do tego 2011-2012 roku, potrzeba było takich rzeczy jak buty, stroje. Trzeba było po prostu szukać, tak? Kto da, kto pomoże. Wtedy PZPN też pomógł, firmy. Jak wyglądało to inspirowanie i przybliżanie innym ludziom tej właśnie odmiany piłki nożnej, by pomogli i się zaangażowali.
No tak, na tym pierwszym treningu no to nie mieliśmy praktycznie nic, to była sala gimnastyczna, nawet nie boisko piłkarskie.
Zawodnicy nie mieli strojów, niektórzy nie mieli butów, jeden z zawodników przywiózł piłki, bo nie mieliśmy nawet tych piłek, więc no zaczynaliśmy zupełnie, zupełnie od zera i później było właśnie szukanie tych sponsorów, szukanie w zasadzie no ta moja praca przez te 8 lat się to też w dużej mierze się na tym opiera, na szukaniu tych źródeł finansowania. Tak naprawdę to co roku rozrastamy się, jesteśmy coraz, coraz więksi, robimy coraz więcej, bo teraz też trener mi narzucił bardzo taki intensywny tryb przygotowań drużyny do tych mistrzostw. Chcą dużo grać, dużo, dużo trenować, więc ja staram się tutaj z ludźmi ze stowarzyszenia podołać temu, więc to cały tak naprawdę co roku walczymy o ten budżet. Jesteśmy cały czas małą organizacją, która robi dużo albo bardzo dużo, więc no to jest taka walka o budżet, ale właśnie coraz tak jak na początku się udawało zarażać pojedyncze osoby tą ideą, tą pasją jakby drużyny czy naszą, do tej idei tak ta rodzina się rozrasta, jest ich coraz więcej, też coraz łatwiej jest, bo jak już wchodzimy gdzieś to na spotkania, czy do jakiejś nowej firmy, czy instytucji, to często już ludzie nas po prostu znają. Okazuje się, że oglądali właśnie mecz z Haiti na Mistrzostwach Świata, czy mecz z Angolą i jakby jest zupełnie, zupełnie inna rozmowa.
Ambasadorami kadry są znani polscy piłkarze, a Robert Lewandowski, są takie plany, ma być twarzą tych Mistrzostw Europy, które czekają nas w Krakowie. Pana takim marzeniem jest, żeby kiedyś zagrać mecz amfutbolu na Stadionie Narodowym, na przykład przy okazji meczu eliminacyjnego kadry, czy też finału Pucharu Polski przy takiej dużej publice.
No na pewno tak, no były takie, robiliśmy już takie akcje promocyjne, graliśmy chociażby na stadionie Legii w przerwie meczu Legii, graliśmy też na Stadionie Narodowym kilka razy, korzystaliśmy z zaproszenia stadionu, ale nigdy, nigdy przed meczem czy w trakcie meczu kadry. Myślę, że to też by była fajna promocja, też myślimy o tym, szczerze mówiąc. Jeżeli chodzi o piłkarzy, to właśnie Kamil Grosicki jest naszym ambasadorem, Łukasz Fabiański ambasadorem bramkarzy, a Robert Lewandowski jest sponsorem naszej reprezentacji, więc jest bardzo mocno zaangażowany pod wszystkimi względami. I tutaj też myślimy właśnie pod kątem tych Mistrzostw Europy. Zapraszamy chłopaków, żeby nam pomogli też promocyjnie, żeby nam pomogli też tutaj mentalnie zmotywować drużynę i myślę, że też będą zaangażowani w tę imprezę.
Mogą nas słuchać i oglądać zawodnicy niepełnosprawni, którzy chcieliby na przykład dołączyć do klubu i też myślą o reprezentacji. Działa już w Polsce od kilku lat na szczęście liga, więc jakby droga jest najprostsza. Zgłaszamy się do klubów. Powiedzmy, jakie te kluby mamy, w jakich miejscach.
Tak jest, no tutaj jakby jesteśmy otwarci cały czas na nowych zawodników, wręcz szukamy tych nowych zawodników. Czy my, czy zawodnicy cały czas próbują dotrzeć do nowych osób, bo chcemy się rozrastać. Kluby też szukają nowych graczy, my próbujemy zakładać nowe kluby. Jest tutaj w Krakowie klub bardzo utytułowany, bo trzykrotny mistrz Polski, Husaria Kraków, która na pewno też przyjmie chętnie nowych zawodników. Mamy klub w Bielsku, w Bielsku Białej, Kuloodporni Bielsko-Biała, nowy klub w Polkowicach, który w tej chwili dołączył do ligi, Miedziowi Polkowice, w Warszawie jest Legia, Legia Warszawa.
I to jest bardzo dobry sygnał, że przy takich dużych klubach polskich powstają te sekcje.
Tak. Tak, tutaj właśnie przed tym sezonem nasz istniejący wcześniej klub, który był mistrzem Polski w zeszłym sezonie, połączył się, można powiedzieć, z Legią, wszedł pod skrzydła, tak, wszedł pod skrzydła Legii Warszawa i muszę powiedzieć, znając kulisy, że dla nas to był strzał w dziesiątkę i dla klubu, który zyskał bardzo dużo, zyskał kibiców, zyskał też dużą, dużą promocję, doszli nowi zawodnicy, ale też muszę powiedzieć, że dla Legii, dlatego dla samej Legii, dla dużego klubu też to bardzo pozytywnym echem się odbiło w Polsce i bardzo wiem, że Legia była nawet zaskoczona tym, jak duży rozgłos zyskała akurat ta sekcja.
Gloria Varsovia to była.
Już widziałem takie publikacje, badania, że bardzo, bardzo duże zainteresowanie było chociażby tym występem amfutbolowej Legii w Lidze Mistrzów, więc no to jest duża korzyść dla klubu. Teraz rozmawiamy też z innymi dużymi klubami, chociażby Warta Poznań próbuje uruchomić sekcję amfutbolową, próbujemy działać też w Trójmieście, więc to myślę, że ta nasza liga będzie się rozwijać i może kiedyś dościgniemy Turcję.
Piłkarze na co dzień trenują i rywalizują w klubach, przyjeżdżają na zgrupowanie, mają normalnie hotel, treningi. Czy oni oprócz takiego spotkania z kolegami i rywalizacji mają jakieś korzyści z tej gry w kadrze? Powiedzmy tu o finansach, czy wy im w jakiś sposób pomagacie też, jeżeli chodzi o ich codzienne życie?
No to jest takie gdzieś nasze marzenie, żeby też po prostu pomagać finansowo zawodnikom. Na początku nasze założenie było takie, żeby oni nie musieli dopłacać, jakby do ci kadrowicze, którzy już mają powołanie, żeby nie musieli dopłacać. I to się udaje do gry w kadrze, tak? I to się udaje robić już od długiego czasu. Kadra jest mocno profesjonalnie zorganizowana, dlatego że my, chcąc się bić o te medale, musimy rywalizować z profesjonalistami, tak jak z Turkami, z Rosjanami. To są zawodnicy, którzy jakby zarabiają z futbolu. Tak, i oni trenują codziennie, to jest ich praca, a no u nas to jest cały czas pasja i to jest starcie amatorów, ale tylko pod względem finansowym, bo nasi zawodnicy są bardzo profesjonalni, kadra jest fajnie zorganizowana właśnie z profesjonalistami.
Profesjonalne ligi po prostu są.
Mimo to jesteśmy bardzo blisko i naprawdę są te wyniki fajne, ale naszym marzeniem jest to, żeby też pomóc chłopakom, którzy się bardzo angażują czasowo, wiadomo, że poświęcają życie rodzinne, zawodowe po to, żeby tutaj jak najlepiej Polskę reprezentować.
No i na pewno taką szansą dla nich są medale Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy, dlatego że w momencie, jeżeli zdobędziemy medal na takiej imprezie, to mają chłopaki stypendia zapewnione z Ministerstwa Sportu i o to się bijemy, ale my też tutaj rozmawiamy ze sponsorami, czy szukamy nowych sponsorów po to, żeby takie fundusze stypendialne w przyszłości tworzyć i gdzieś no, byśmy chcieli, żeby to szło w tą stronę.
W 2020 Mistrzostwa Europy, być może 2 lata później Mistrzostwa Świata, bo Kraków i wy macie też chrapkę na tą dużą imprezę. Wtedy mogą też przyjechać kibice z całego świata, a trzeba powiedzieć, że oni są też bardzo żywiołowi i reagują na te zagrania, na te ciekawe akcje futbolistów z dużym takim rozmachem. To nie jest siedzenie i patrzenie jak w kinie, tylko po prostu doping.
No tak, kibice to liczę, że tutaj w Krakowie będzie podobnie, chociażby na tym meczu z Irlandią, no bo przede wszystkim ta gra jest bardzo widowiskowa. Futbol często jak opowiadamy komuś pierwszy raz, że to grają osoby o kulach, nie ma gry, zawodnik z pola nie ma nogi, gra o kulach, bramkarz nie ma ręki. Ludzie wyobrażają sobie jakieś tutaj kuśtykanie, jakieś właśnie...
Wyścig ślimaków, a to tak nie jest.
Tak. A gra jest naprawdę, jak ktoś to zobaczy, tak jak my mówimy, że po 3 minutach znikają te kule. Już kibice nie widzą tych kul, tylko widzą piłkę. A do tego boisko jest trochę mniejsze, gra jest szybsza i tych akcji po prostu bramkowych jest więcej niż w zwykłej piłce. Goli pada tak troszeczkę, bym powiedział, więcej niż w zwykłej piłce, ale są też widowiskowe zagrania, nawet takie, można powiedzieć, ekwilibrystyczne często.
Przewrotki.
Tak, woleje, no to robi po prostu duże wrażenie i też kibice, nikt siłą tych kibiców na stadion nie przyprowadza, a na finałach dużych imprez mamy naprawdę tysiące tych kibiców na trybunach, tak jak no w tej Turcji to był rekord, 41 tysięcy kibiców, ale też w Meksyku na Mistrzostwach Świata czy w Rosji te trybuny były pełne. Tam były akurat trybuny na 8, 6, 10 tysięcy, ale też były na tych meczach finałowych pełne, więc no widać, że dyscyplina się podoba. Nasze chociażby zasięgi transmisji internetowych są naprawdę bardzo, bardzo duże i no tylko się cieszyć, że udaje nam się docierać do ludzi, a jak dotrzemy, to już nie musimy ich przekonywać, oni sami stają się naszymi kibicami.
Ogromne. Z zawodnikami, członkami kadry szkoleniowej chyba pan nie jest na takiej płaszczyźnie przełożony i podwładny, tylko to jest taka wielka rodzina futbolowa w Polsce.
No mam taką nadzieję, na pewno te relacje są inne, zwłaszcza z chłopakami, którzy od początku razem ze mną, czy jakby my razem wszyscy to tworzymy, tak? Jeżeli byliśmy na tym pierwszym treningu i I jakby tworzymy to cały czas tak jak z Markiem, czy z Marcinem Guszkiewiczem, czy z Przemkiem Świerczem, naszym kapitanem, czy nawet z Bartkiem Łastowskim. To są wszystko chłopaki, którzy byli od pierwszego, drugiego czy drugiego treningu, są z nami 8 lat. To bardziej już to, jeżeli zwracają się do mnie prezesie, to bardziej w żartach, czy traktuję to jako taką ksywkę. Jeżeli wchodzi ktoś nowy, to często tutaj już próbuję w te bardziej tak hierarchicznie to traktować. My to od razu jakby gasimy i działamy na takiej stopie bardziej bliższych relacji. I faktycznie ja też tak czuję, że tworzymy tutaj taką fajną grupę, fajną rodzinę. Nie jest to jakieś sztuczne, nie jest to nic robione na siłę, tylko faktycznie jest tutaj jest chemia i no myślę, że to, że tak zarażamy tym naturalnie duże grono osób i tych, którzy przychodzą, to jest świadectwem tej autentyczności.
Co mi się podoba, to taki duży dystans do siebie zawodników niepełnosprawnych. Nie tylko jeżeli chodzi o amfutbol. Pamiętam pana wywiad dla portalu weszło.com, tam się pojawiło hasło jedną nogą w finale. Dzisiaj to jest główny hashtag waszej reprezentacji i stowarzyszenia.
No tak, myślę, że to hasło super do nas pasuje, bo właśnie no, oddaje wszystko, co jest w amp futbolu, oddaje też ten dystans, ten humor też, który jest w drużynie, więc no jest to super, super hasło, które już się też przyjęło. I teraz na potrzeby tych Mistrzostw Europy współpracy z Krakowem też trochę zmodyfikowaliśmy ten hashtag na jedną nogą w Krakowie i myślę, że to też będzie dobry, dobry hashtag na te Mistrzostwa Europy, a ten humor też taki, ten dystans jest czymś, co mi też pomaga w pracy, bo też często no, ja jako organizator mam jakieś trudne momenty i wtedy myślę sobie, czy nawet chłopaki przychodzą do mnie i żartują z tych swoich sytuacji, to pozwala spojrzeć inaczej na te problemy też inne, które ja mam, czy myślę, że które my wszyscy mamy na co dzień, więc to też jest, fajne i też myślę, że też właśnie inni sportowcy nie chcą, niepełnosprawni nie chcą być traktowani z dystansem, oni są normalnymi sportowcami. Właśnie najczęściej jak ktoś wejdzie w tą grupę, to się po prostu o tym przekonuje. Ja też od początku tak naprawdę nie skupiałem się. Dla mnie od początku to była piłka nożna i myślę, że to też było kluczem trochę do naszego sukcesu, jeżeli chodzi o ten rozwój. Dla mnie, dla trenera, dla zawodników to nigdy nie była rehabilitacja, to nigdy nie było jakieś takie, wiadomo, że też ta piłka dała nam możliwość jakichś robienia zmian społecznych, ale dla nas to zawsze była piłka nożna, to była właśnie drużyna, szatnia i myślę, że to tak to powinno wyglądać w sporcie, w cudzysłowie niepełnosprawnych i to też nam pomaga.
Panie prezesie, na koniec czego panu życzyć? Więcej sponsorów, pieniędzy, czy może więcej sił i dłuższej doby?
No tutaj myślę, że trafił pan w dziesiątkę, że dłuższa, dłuższa doba by się przydała, dużo jest tej pracy, ale też coraz więcej jest rąk do pracy.
Więc fajnie, że coraz więcej ludzi chce pomagać. Na pewno można nam życzyć dobrych przygotowań tego, żeby to wszystko, co sobie założyliśmy, jeżeli chodzi o promocję, jeżeli chodzi o organizację tego Euro w 2020 roku w Krakowie, żeby to się udało zrealizować i myślę, że wtedy wszyscy będziemy zadowoleni, i drużyny, i kibice, i wszyscy organizatorzy.
Mateusz Widłak, szef polskiego i europejskiego amfutbolu, był moim gościem. Dziękuję serdecznie. A my widzimy i słyszymy się niebawem.
Dziękuję bardzo.